Cześć, witajcie. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Supermarket Simulator. Eee, pomogło tutaj temu panu e, reset, czyli wyjście do menu i, i wejście z powrotem do gry. Naprawił się, zmądrzał. Eee, no oczywiście na wszystko mi nie starczyło pieniążków. Eee, czekajcie, może jeszcze coś, coś się uda wziąć. Eee, chociażby majonez. Majonez osiemdziesiąt trzy. O, to nie. Ale wiecie co? Niech zostanie. Niech zostanie. Przejdźmy się jeszcze po sklepie. Majonez. Ketchup. Ketchup można dobrać. Ketchup i na razie weźmy tak. U, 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 u. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, myślę, że dwieście czterdzieści trzy dość szybko zorganizujemy. Otwieramy sklep. Zobaczmy jeszcze co tutaj. Resztę to, resztę to zostaje. Eee, jeszcze ten makaron tutaj. Dobra, dzień dobry pani. Bo tutaj tak, mamy pizzę. Tutaj mamy produkty śniadaniowe, płatki te miodowe i te z czekoladą. Musakę i karton jajek, tych dwu, dwunastek. Dwunastek? Dobrze, dwunastek. Eee, dobra, niech ta pani. W ogóle ta pani za jakieś sto pięćdziesiąt narobić zakupów. O, dzień dobry pani. Pani się ostatnio marzyła sukienka na pupie. Coś tam, coś tam wystaje. No. Dobra, bo jeszcze mnie tutaj żona podgoni i co będzie? Albo jej mąż da mi po, po tym, po gębie. Dobra, osiemdziesiąt osiem mamy. Zostaw ten majonez. No. Na razie idą tam do nich.
Zostaw ten majonez. A dla niego nie starczyło. Dobra, niech... O, dwieście dwa. Jeszcze ktoś, niech będzie. Nawet za pięćdziesiąt. Serio? Mm. Dobra. Ktoś do nas jeszcze przyszedł. O! I pani zapłaci pięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt osiem. Proszę bardzo, życzę smacznego. Kurde, ja muszę iść majonez wyrzucić na półkę. A mnie tutaj wstrzymujecie. dziewięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt jeden. Proszę bardzo. No, pani też tutaj nabrała. Wiem, że mogę wystawić tabliczkę, że kasa nieczynna. osiemdziesiąt sześć dwadzieścia siedem, ale to by było niegrzeczne w stosunku do klientów moich i dlatego tego nie robię. Kolejny sto czterdzieści osiem osiemdziesiąt dwa. Proszę bardzo. Majonez, no dokładnie. trzydzieści sześć czterdzieści cztery. Proszę bardzo. Dobra, idę, idę znajdę majonez. Majonez ten. Już macie. O, koczep ostatni został. Dobra. Kurde. Ludzie. Daj ta żyć. Daj ta żyć.
Nabrał kurczaków. Kurde. Co? Kurczak w cieście? osiemnaście zero osiem. I osiem. Proszę bardzo. I pan kartą. sześćdziesiąt pięć pięćdziesiąt. Dobra, dzisiaj jakoś przeżyjemy ten dzień. Będę trochę narzekać, że towaru brak, ale już trudno. I pan dwadzieścia dwa centy, proszę bardzo. Dobra, idę, powrzucam to do magazynu. Niech się tutaj moje ludki na coś przydadzą. O, jest i ketchup. Eee, tu. A już chwila. Esku. Jason Statham. Witaj. Jaki film dzisiaj kręcisz? Co ci tym razem zabierają albo wstrzykują? Eee, dwadzieścia dwa, siedemdziesiąt dwa. Proszę bardzo. Ketchup. No przecież masz na półce. Oszukujesz. I tutaj pani co do grosza. Super. Pani też tutaj nabrała. Da pani radę do domu to zadźwigać? W sumie młoda pani jest. Dwa, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery. Tylko proszę uważać na solarium. O, pani też tak ładnie wygląda, zdrowo, rumiano. sześć, siedemdziesiąt jeden, proszę bardzo. Dobra, idziemy dalej e, uzupełniać magazyn. Co prawda dzisiaj nic nie, nie kupimy, ale nasi chłopcy mogą coś tam dorzucić jeszcze. No bierz, a ja dorzucę.
Dobra, jutro czeka nas burza mózgów w magazynie. Dobrze, że nie trzeba będzie daleko chodzić. O. Czy ja coś tutaj mogę dorzucić? Mm, nie. Dobra, idę. Dzień dobry pani. Jak się pani miewa? Dawno pani u mnie nie była na kasie. Bardziej pani chodziła do kolegów. Cieszę się, że pani do mnie teraz zawitała. sto dwadzieścia jeden przecinek dziewięćdziesiąt osiem. Proszę bardzo. Dzień dobry pani. Jak się pani czuje? Takie zakupy. Chyba emerytura przyszła, co? dziewięćdziesiąt trzy osiemdziesiąt siedem. Proszę bardzo. O, tam jeszcze paru klientów się kręci po sklepie. No, tym razem będziemy mieli więcej, więcej pieniążków, bo rachunki sobie następnym razem zapłacimy. Już nie będziemy mieli po pięć rachunków, w sumie po cztery rachunki z niepłacenia. Nie będą nam tutaj doliczać procentu. No i dobra, możemy się ruszyć z kasy w sumie. No niby nade mną jest świetlik. Ale jakoś ciemno mi tutaj. A tu? Nie no, tutaj jest jaśniej. Ech, nie wiem, o co tutaj chodzi. Dobra, trudno. Dobra, czy to już wszyscy? Wszyscy. No dobra, to zamykamy dzień. siedemdziesiąty piąty. pięćdziesięciu sześciu klientów. osiemnaście produktów było za drogich. W sumie dla osiemnastu klientów było coś za, za drogo. sześć produktów nie znaleziono. Pewnie ten majonez i teraz ostatnio ee, sos ostry.
trzydziestu ośmiu klientów było zadowolonych. trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dolary siedemdziesiąt trzy centy, taki był utarg na kasach. dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt cztery dolary pięćdziesiąt dziewięć centów, tyle wydaliśmy na zatowarowanie w dniu dzisiejszym. pięćset złotych wynajem, opłaty eksploatacyjne sześćset sześćdziesiąt trzy trzydzieści osiem, tysiąc sto osiemnaście dolarów i czternaście centów, tyle zarobiliśmy w sumie na czysto z dnia dzisiejszego. No i balans, e, czyli tyle, ile nam zostało, to jest trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt pięć dolarów czterdzieści sześć centów. I zaczynamy następny dzień. E, jajka dwunastopak spadł. Jajka dwunastopak spadł. E, dwunastopak e, sześć dziewięć, czyli będzie sześć pięćdziesiąt dziewięć. Tak. I Crispy Chibi. Crispy Chibi. E, płatki poszły do góry, czyli będzie sześć pięćdziesiąt osiem. Dobra. A to są jakieś wegańskie chyba. Wszystkie są wegańskie. A nie. Te nie są wegańskie. No tak, to są z pszczół. No to nie mogą być wegańskie, no. Eee, I teraz tak. Uzupełniamy towar. Szampony. Dajemy dwa opakowania. Czekajcie, bo tutaj szampony. Szampony, szampony, szampony. Przelecieliśmy. Szampony. Dwa kartony. Eee, mydełko. Eee, spryskiwacz do szyb. Dwa kartony. Eee, papier. Dajmy sześć kartonów. Dobra, uzupełnijmy to. Niech chodzą i uzupełniają. Hmm. To odłóż to na półkę. I szampon. Masz karton.
Przed chwilą odkładałem tam szampon. Gdzie on zniknął? Dobra. Tutaj mamy papier do pupci, żeby jej miękko było i czysto i pachnąco. E, dobra, teraz tak, dalej. Mm, lody. Czekajcie, tutaj mamy pizzę De Niro. Proszę bardzo. E, płatki. Czy płatki wejdą? Płat... Patrzcie, wejdą płatki. To dobrze. E, miodowe na pewno. Patrz, pyk. I te crispy chibi. I patrzcie, puste miejsce. Jak fajnie. E, musaka. Czy musaka wejdzie? E, musaka wejdzie i jajka też wejdą. Super. Tylko pizza zostanie De Niro e, na takim pięknym słoneczku. Tuńczyka wziął. Dobra. Mamy i mamy jajka. Tutaj dajmy. E, dobra. To papiery zostały. Kurczak, lody. Lody dajmy dwa opakowania. E, lody będą gdzieś, podejrzewam, że na samym dole. Albo i nie. Ale no, na pewno będą gdzieś. Nie no. Lody muszą być gdzieś tutaj. Są. E, dajmy dwa kartony na lody. Hmm. Tej pizzy kar... Wstrzymamy się z tym. Ziemniaki dajmy sześć. sześć ziemniaków, sześć ziemniaków, dobra. Skupmy się na tym, czego nie ma. Czego nie ma. E, zielona herbata i kawa. E, to weźmy zieloną herbatę. A kawę mamy tutaj, dobra. I zamawiamy.
Zamawiamy to, czego nie ma. O, i się kartony przewaliły. Dobra, ziemniaczki będą. Możecie sobie pouzupełniać. Idzie, ruszył się. Wiedziałem, że się ruszy. Dobra, niech ma. Tutaj mamy lody. Lody możecie panowie uzupełniać. Ruszy się któryś? No już się któryś ruszył. Dobra. Co tam jeszcze? Kurde, ziemniaczki. I niech sobie uzupełniają półki w sklepie. I kawa, kawusia, ta różowa. Proszę bardzo. Miejcie chłopaki zajęcie. A nie będziecie tutaj stać i się opierdzielać. E, dobra, zielona herbata. Zielona herbata. Zielona herbata. E, mm, mm, no, co? Dobra, cukier brązowy dajmy dwa kartony. Zielona herbata dajmy dwa kartony. E, czego tutaj nie ma? Miód dajmy dwa kartony i e, ryż dwa kartony. E, tego dwa kartony. E, miód dwa kartony i ryż basmati dajmy dwa kartony. Dobra, możemy to zamówić. I uzupełnić braki. Niech sobie dokładają. Tu mamy herbatę zieloną.
Jeszcze pewnie któryś ruszy zaraz. O, już idzie. Ale ja cię wyprzedzę. Musisz się trochę, człowieku, szybciej ruszać, wiesz? Tutaj mamy ten makaron elbows. O, wszyscy, wszyscy się ruszyli. Ryż. Jeszcze raz makaron. Ryż. Miód. Czyżby tam któryś stał? O, już się ruszy, już nie stoi. Bo tak kątem ten idzie odpoczywać. Zmęczył się. Dobra, jeszcze raz. Dwa razy cukier brązowy. Dwa razy cukier brązowy. Pyk. Wiecie co, weźmy sos ostry, bo zaraz będzie problem. Dwa keczupy, dwa majonezy. Eee, dobra. Paluszki krabowe. Coś schrzaniłem. Lody, pizza, De Niro, paluszki. Ja bym stamtąd zabrał te lody i dał lody tutaj. Proszę bardzo. I tu. A tutaj dał frytki. Dobra. E, paluszki krabowe. Mm. Proszę bardzo. O, bo jakoś tak mi tutaj dziwnie za, zajechało. Dobra, uzupełniajcie sobie. Cukru brązowego dalej nie ma. Nie wrócił. A wszyscy stoją. Paluszki krabowe też. Proszę bardzo. Cukier brązowy to... O, jeszcze jest. Dobra. Ktoś tam się kręci przy paluszkach krabowych. Dobra, mamy. Mamy zapas. E, ketchup.
O, ostry sos poszedł. Majonez. I tutaj będzie ketchup i ostry sos jeszcze. A, majonez. Hmm. Dobra. Hmm. Paluszki krabowe jeszcze dwa razy. E, paluszki krabowe dwa razy. Hmm. Tu tuńczyka nie ma. I ser mimolet. Paluszki krabowe dwa razy. E, tuńczyk. Tuńczyk i ser mimolet. Mimolet dwa razy. Tuńczyk dwa razy. E, tuńczyk, tuńczyk tutaj jest, jest tutaj. Wszystko tutaj jest. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. E, sześciopak mleka. Sześciopak mleka dajmy cztery razy. E, sześciopak mleka dajmy cztery razy. Kurde, znaleźć, znajdź ten sześciopak mleka. Ech. Jest. Dobra. I wylądowało. Mimolet. Idźcie, uzupełniajcie. Bierzcie i wykładajcie. Oto magazyn mój. Nie ma chętnego? O, paluszki krabowe są. Znalazły się. Jason z tatą tutaj chodzi i szuka, czy już otwarte, czy, czy jeszcze nie. Poczekaj chwilę, poczekaj. Dzisiaj jest uzupełnianie towaru, braków. Yy, dobra, to nie. Tutaj jeszcze paluszki krabowe. O, będzie ich sporo.
Agent Tomek też tutaj poluje na, na otwarcie sklepu. Jeszcze nie zdobył pewnie informacji, czy będzie i kiedy i o której godzinie. Ale na dzisiejszym odcinku to już nie ma co otwierać sklepu, więc będziemy dokończę tylko układanie towaru i, i będzie koniec. Także o, ostatni karton. I tysiąc dwieście dziewięć tam zostało. I myślę, że przejdźmy się jeszcze tutaj po sklepie. Hmm. Małe, małe sushi. Czyżby małego sushiego nie było? No nie ma małego sushiego. No dobra, ale to już sobie uzupełnię poza, poza nagraniem. Ja wam dziękuję za to, że byliście ze mną, za to, że, e, za to, że poświęciliście mi swój czas. Także jak się podobało, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do was. E, możecie pisać, e, co po prostu, co wam się, że tak powiem, żywnie podoba. Nie ma tutaj ograniczeń poza tym, żeby to było cenzuralne i w ogóle. E, no i co? Możecie dawać swoje sugestie, swoje jakieś tam rady. Postaram się je jakoś wykorzystać, umieścić, przychylić się do nich. No i co? Ja ze swojej strony zapraszam na kolejną moją produkcję, a my się tymczasem żegnamy. Trzymajcie się. Hej!